Rok 1990. Matka drugiego Adwentu. Orędzie 417. Rubbio, Vicenza, 1 stycznia 1990 roku. Uroczystość Świętej Bożej Rodzicielki Maryi. Matka drugiego Adwentu. Najmilsi synowie, rozpoczynacie ten rok w niepokalanym świetle mojego boskiego macierzyństwa. Z woli mojego Syna Jezusa jestem również waszą matką. Jako mama chcę was wziąć za rękę i towarzyszyć wam w czasie tego dziesięciolecia, które właśnie dziś rozpoczynacie. To jest bardzo ważne dziesięciolecie. To okres czasu szczególnie naznaczony silną obecnością Pana wśród was. W tym ostatnim dziesięcioleciu waszego wieku spełnią się wydarzenia, które wam przepowiedziałam. Jest więc konieczne, byście się wszyscy pozwolili formować moim matczynym działaniem. Formuję wasze serca, aby was doprowadzić do nawrócenia i aby was otworzyć na nową zdolność miłości. Leczę was z choroby egoizmu i bezowocności. Formuję wasze dusze, pomagając wam pielęgnować w nich wielki dar łaski Bożej, czystości, miłości. Sprawiam, że rozkwitają w was jak w niebiańskim ogrodzie kwiaty wszelkich cnót, powodując wzrost waszej świętości. Oddalam od waszych dusz cień zła, lód grzechu, pustkę nieczystości. Formuję wasze ciała i sprawiam, że rozbłyska w nich światło ducha, który mieszka w was jak w żywej świątyni. Prowadzę was drogą czystości, piękna, harmonii, radości, pokoju, wspólnoty z całym rajem. W tych latach przygotowuję was moim matczynym działaniem na przyjęcie przychodzącego Pana. Oto dlaczego proszę was o poświęcanie się mojemu niepokalanemu sercu. Czynię to, by w was wszystkich ukształtować wewnętrzną uległość. Potrzebuję jej, aby móc działać w każdym z was i doprowadzić do głębokiej przemiany, która pozwoli wam godnie przyjąć Pana. Jestem matką drugiego Adwentu. Przygotowuję was na Jego nowe przyjście. Otwieram drogę Jezusowi, który powraca do was w chwale.
Wyrównajcie pagórki wzniesione przez pychę, nienawiść, przemoc. Zasypcie doliny wyżłobione nałogami, namiętnościami, nieczystością. Usuńcie ziemię wyjałowioną przez grzech i odrzucenie Boga. Jako łagodna i miłosierna matka zapraszam dziś was, moje dzieci, oraz całą ludzkość do przygotowania drogi Panu, który przychodzi. Na początku tego ostatniego dziesięciolecia waszego wieku Pan powierzył mi zadanie przygotowania Jego przyjścia do was. Dlatego też proszę was wszystkich o powrót do Pana drogą nawrócenia serca i życia. Jest jeszcze czas sprzyjający temu, przydzielony wam przez Pana. Zapraszam was wszystkich do poświęcenia się memu niepokalanemu sercu. Powierzajcie mi siebie jak małe dzieci, bym was mogła prowadzić drogą świętości, w radosnym praktykowaniu wszelkich cnót wiary, nadziei, miłości, roztropności, męstwa, sprawiedliwości, umiarkowania, milczenia, pokory, czystości, miłosierdzia. Wychowuję was do modlitwy, którą zawsze macie zanosić ze mną. We wszystkich częściach świata zwiększajcie liczbę wieczerników modlitwy, o które was prosiłam. Będą one jak pochodnie zapalone w nocy, najpewniejszymi punktami orientacyjnymi, schronieniem koniecznym i upragnionym. Szczególnie proszę o to, aby szerzyły się coraz bardziej wieczerniki rodzinne. Staną się one dla was pewnym schronieniem w czasie wielkiej czekającej was próby. Jestem matką drugiego Adwentu. Pozwólcie mi się więc kształtować i przygotowywać przez te lata, abyście byli gotowi przyjąć Jezusa przychodzącego w chwale dla ustanowienia wśród was Królestwa miłości, świętości, sprawiedliwości i pokoju.